Ten piękny, słoneczny dzień zmierzam do Rybnika. Na pace naszego firmowego samochodu dostawczego mam świeżutki, pachnący czerwony wózek teng Toolsa. Zmierzam do pewnego garażu. A czyj to garaż? O tym przekonacie się już za chwilę.
Cześć, nazywam się Kacper Woryna, pochodzę z Rybnika, jeżdżę już na żużlu od piątego roku życia. Jedne z moich ważniejszych osiągnięć to gdy zaczynałem na mini żużlu, indywidualne Mistrzostwo Polski między innymi, czy też czwarte miejsce na Mistrzostwach Świata. Później przechodząc na duży tor, jedne z największych sukcesów to na pewno drużynowe Mistrzostwa Świata Juniorów, czy właśnie też kolejny raz moje ulubione miejsce, czwarte na Mistrzostwach Świata Juniorów indywidualnych. W zeszłym roku trzecie miejsce na Mistrzostwach Europy w jednej z rund w Chorzowie. I tyle. Zapraszam do wywiadu.
Jak, jak patrzę na Ciebie na, na stadionie, to wydaje mi się, że Ty się urodziłeś z motorem. Tak jakoś to się odbiera ciebie, jak się na Ciebie patrzy, czyli tak naturalnie jedziesz i tak naturalnie prowadzisz motocykl, że wygląda to tak, jakby to było część Twojego ciała. Czy zgadzasz się z taką opinią, czy, czy niekoniecznie?
Czasami, czasami na pewno to może tak wyglądać, ale tylko jak motor jedzie. Czasami mam ochotę z niego zejść i mam wrażenie, że prędzej pobiegnę. <laughs> Natomiast no, wiadomo, że jak wszystko gra, to i też fajnie się jedzie, jest zabawka i yy, wszystko ładnie wygląda. Najważniejsze, żeby to jechało.
No, szczególnie jesteś znany z takich popisów na sam koniec, jak rzeczywiście mecz ci pójdzie i wszystko poszło tak jak trzeba, to zaczyna się troszeczkę takich trików dziać w międzyczasie. Czy to jest jakiś taki specjalny zabieg, czy, czy Nie wiem, czy próbujesz podkręcić atmosferę? Z czego to wynika?
Wydaje mi się, że z czystej radości po prostu jakieś okazywanie szczęścia i czysta improwizacja.
Czyli rozumiem, że to jest nie tylko twój zawód w pewnym sensie jednak, tylko jakaś tam pasja też, tak?
No wiadomo, jak, jak się coś kocha, to y, wtedy nie trzeba pracować, bo to jest wykonywane jednocześnie i y, na razie jest tak jeszcze, że mnie to cieszy i lubię to robić.
A jak myślisz, jak długo ci to będzie sprawiało przyjemność? Jesteś stosunkowo młodym zawodnikiem, wiadomo, że większość e, ludzi w twoim wieku no, ma szczyt jakiejś tam kariery albo zaczyna wchodzić w ten szczyt kariery. Jak, jakie to są twoje plany na przyszłość z tym związane?
No myślę tak, do pięćdziesiątki może mnie to będzie cieszyć. <laughs> Natomiast jeżeli to będzie trochę szybciej, no nigdy nic nie wiadomo, co będzie jutro, co będzie pojutrze, natomiast na razie cieszę się z tego, jak jest i wiadomo, jakieś tam plany na przyszłość są, ale to życie zweryfikuje.
E, ten sport w pewnym sensie to jest jakaś tam twoja, twój rodzinny spadek, tak? A jak myślisz, co by się, jaki sport, czy w ogóle uprawiałbyś, uprawiałbyś jakiś sport, gdyby na przykład nie dziadek, czy, czy nie wiem, zająłbyś się kolarstwem, piłką nożną, czy, czy jednak zostałbyś przy żużlu?
No, no kiedyś miałem taki epizod w życiu, że zastanawiałem się, dlaczego dziadek nie mógł być piłkarzem właśnie i trochę tam swoich sił próbowałem. Natomiast y, przyszedł taki punkt w życiu, że stwierdziłem, że jednak żużel i koniec. No ale jakby dziadek nie był żużlowcem, to w ogóle tego, tego żużla nie było w życiu, także no nie wiem. Mam jakieś tam zajawki na piłkę nożną czy koszykówkę, ale predyspozycji do tego <laughs> raczej nie mam. Także ciężko stwierdzić, a może bym był zwykłym robolem. <laughs>
No to ciekawa, ciekawy wniosek na koniec <laughs> tego, tego odpowiedzi na to pytanie. A ten.
Raczej, raczej jestem, raczej jestem y, aktywną osobą i lubię spędzać czas aktywnie, także y, musiałoby to być coś y, też z adrenaliną.
No znamy takie sporty, zresztą twoi koledzy też uprawiają pewne dziedziny sportu, tak, związane z adrenaliną. I często widać też twoje zdjęcia w internecie na, na rowerze, czy może to byłby rower, nie wiem.
Może by to był rower, no na, na kolarzówce lubię jeździć, ale tak raczej jak patrzę na swoje poczynania na jakichś tam rowerach, gdzie się skacze, to yy, no nie dałbym rady. Musiałbym chyba zacząć też w takim samym wieku, jak, jak zaczynałem z żużlem, a teraz ciężko jest to, nie wiem, wprowadzić jakoś w nawyk, bo jednak psychika jest już teraz troszkę, yy, że tak powiem, czy umysł bardziej nastawiony na, wrażliwie i człowiek patrzy na to, co robi, także yy, no trochę czasami szaleństwa jest, no nie powiem, ale yy, jakieś tam triki czy coś, to Musiałby być basen z gąbkami, żebym się zdecydował.
Czyli można uspokoić kibiców, zostajesz przy żużlu zdecydowanie.
No, na dzień dzisiejszy na pewno. <laughs>
I zostajesz, z tego co widać, tak w Rybniku.
Na pewno ten sezon.
Lokalni patrioci na pewno są z tego zadowoleni.
Ja jestem lokalnym patriotą, przez to zostałem. <laughs>
Bardzo dobrze. Powiedz mi, jak, jak plany na przyszłość, w takim, taką najbliższą, już nie mówimy o tym, że będziesz jeździł do pięćdziesiątego roku życia, ale ten rok, może przyszły, jak widzisz całą ligę w tym roku?
Ligę, no ciężko stwierdzić, jesteśmy po jednym meczu jak na razie, gdzie żeśmy go przegrali, także yy, trzeba jakieś wnioski wyciągnąć. Wiadomo, jakie mamy cele. Yy, wszyscy by chcieli awansu tutaj w Rybniku, myślę zawodnicy też, także yy, to jest jakiś tam plan, który chcemy wykonać. Wiadomo, że sport to zweryfikuje już no, w tym sezonie. No to jakieś tam swoje cele indywidualne na ten sezon mam i zobaczymy, co z tego wyniknie.
Okej. Plany w udziału w S E K u też, tak jak w zeszłym roku.
No, plany udziału w S E K u właśnie, no marzy mi się, żeby tam awansować, czy też do Grand Prix Challenge. Mam nadzieję, że to się uda na Złotym Kasku osiągnąć. Później wiadomo, są jeszcze te rundy kwalifikacyjne, które też trzeba przejść. No mam nadzieję, że się wszystko ułoży dobrze.
Czy tak wrócę na chwilę do S E K a, bo to jest moje prywatne przemyślenie akurat, ale w zeszłym roku na stadionie w Chorzowie e, byłem świadkiem dosyć ciekawego zjawiska. Cała trybuna, na której siedzieliśmy, była e, chyba poświęcona tobie, tak mi się wydaje, bo większość, przynajmniej dziewczyn w tym, e, na, na, na trybunie miała pomalowany numer dwadzieścia dwa na, na, na policzkach i to się tak rzucało w oczy. Wniosek tego jest dla mnie taki, że masz naprawdę cholernie dużo kibiców, którzy jeżdżą za tobą i towarzyszą ci tak osobiście, nie tylko jako przedstawiciela R O W Rybnik, ale tak w ogóle.
No wydaje mi się, że fajne miejsce było na ten S E K, po prostu blisko Rybnika, także kibice tutaj rybniccy się na pewno ucieszyli i jak jechałem, to przyjechali.
Skromnie.
No.
<laughs> Jesteś stosunkowo medialną osobą i też to widać, cię pełno jest ciebie wszędzie, także wydaje mi się, że to nie tylko to, że było blisko, ale też gdzieś tam media robią swoje, jesteś rozpoznawalny, ludzie za tobą jeżdżą, kibicują. Tak to chyba działa też troszeczkę, tak mi się wydaje.
No trzeba jakoś teraz, żyjemy w takich czasach, że nikt bez telefonu się z domu nie ruszy, także gdzieś tam trzeba się pokazywać w sieci i to wykorzystywać te swoje pięć minut, no cały czas działamy.
Jak ty to oceniasz? Jaki procent y, przygotowania fizycznego, a jaki procent przygotowania motocykla to jest klucz do sukcesu?
Ciężko stwierdzić, bo to też zależy od zawodnika. Ja jestem takim typem, że przez zimę trenuję na maksa, żeby później nie mieć wyrzutów sumienia przez lato, że, że jestem słaby fizycznie, czy wycieńczony, czy nie mam siły. Także no, pod tym, pod tym względem to y, zimę do, ciężko przepracowuję. Y, no wiadomo, no, sprzęt musi być z najwyższej półki i y, to też z tym jest różnie, bo nigdy nie wiadomo, na jaki silnik się trafi. Y, wiadomo, każdy chce y, tuner jakiś złożyć najlepszy silnik, ale może złożyć dwa takie same i one całkiem inaczej pojadą, także to jest, no tak to w tym sporcie wygląda i wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach większą rolę odgrywa raczej sprzęt.
No i ten,
I szczęście.
<laughs> ten sprzęt też, nawiązując do tego, co, co masz za plecami, ten sprzęt musi być też naprawiany odpowiednimi narzędziami, tak mi się wydaje, bo tutaj decyduje, decyduje czas i, i nie ma miejsca na, na błędy.
A to wiadomo.
Jak, jak to u Ciebie wygląda? Czy, czy nasze narzędzia się sprawdzają w, w tej kwestii?
Znaczy myślę, że to jest temat już tutaj dla Marcinka albo Kondusia, żeby się ich spytać, jak się sprawdzają, ale yy, no nigdy nie zawiodły i to jest najważniejsze. <laughs>
To nas cieszy, bo gdzieś na tych padokach widać nasze narzędzia i wydaje mi się, że pomagają osiągać ten sukces również Tobie.
No na pewno.
Ja dziękuję bardzo za, za wywiad, za kilka chwil, które nam poświęciłeś. Trzymamy kciuki za Ciebie i za Twoje starty w tym roku. Mamy nadzieję, że będą pełne sukcesów.
Dziękuję.
Będziemy kibicować.
Dam siebie wszystko i wycisnę maksimum z narzędzi waszych.
Cieszymy się bardzo.
<laughs>
Także dziękujemy jeszcze raz.
Dzięki.